Witajcie! Od czasu zrobienia weekendu z dinozaurami stale dostaję od Was komentarze, kiedy następny weekend filmowy. Oczywiście, tak jak zapowiadałem, weekend z dinozaurami roślinożernymi pojawi się, ale jeszcze nie teraz. Najbliższe trzy dni spędzimy w głębinach jezior i oceanów w poszukiwaniu straszliwych morskich potworów. Zaczniemy od Livyatana. Serdecznie zapraszam. Livyatan to straszliwy podwodny potwór, król wszelkiego morskiego stworzenia, wspominany w Biblii, w psalmach, księdze Hioba oraz Izajasza. Dużo informacji także można znaleźć w żydowskiej literaturze apokryficznej oraz mitach i legendach. Jednak mimo to nie ma jednoznacznego opisu i interpretacji, kim lub czym był Livyatan. Opisuje się go jako nadzwyczaj pięknego. Według podań jego płetwy lśniły, a oczy świeciły cudownym blaskiem. Utożsamia się go z różnymi zwierzętami, najczęściej z wężem morskim, krokodylem, smokiem czy wielorybem. W tym filmie skupimy się na tym ostatnim, ponieważ nazwą Livyatan Malvillei został ochrzczony jeden z wymarłych gatunków walenia. Drugi człon nazwy pochodzi od nazwiska autora Moby Dicka, który w tejże książce umieścił kaszalota i nadał mu tą tajemniczą nazwę. Livyatan żył w miocenie około dziewięć do dziesięciu milionów lat temu. Jego szczątki, a w zasadzie skamieniałą czaszkę znaleziono w mieście Pisco w Peru w dwa tysiące ósmym roku. Bardzo możliwe, że zakres czasowy występowania tego gatunku na Ziemi w przyszłości powiększymy, jednak aby tak się stało, musielibyśmy znaleźć inne szkielety. Istnieją pewne przesłanki, że walenie te żyły jeszcze pięć milionów lat temu, ponieważ w dwa tysiące szesnastym roku w australijskim mieście Mellbourn znaleziono ząb, który być może należał do Livyatana. Jednak na razie tego nie potwierdzono. Czaszka, którą znaleziono, jest kompletna w siedemdziesięciu pięciu procentach, więc na jej podstawie możemy dużo wywnioskować. Ma ona długość trzech metrów oraz szerokość jeden i dziewięć dziesiątych metra. Najprawdopodobniej Livyatan posiadał największą szczękę wśród wszystkich znanych obecnie kręgowców. Dodatkowo największy ze znalezionych zębów miał trzydzieści sześć centymetrów długości oraz dwanaście średnicy. Żaden kręgowiec nie posiada ani nie posiadał większych zębów służących do pobierania pokarmu niż ten waleń. Specjalnie podkreślam, że chodzi o zęby służące do jedzenia, ponieważ na przykład kły słonia są większe. Pełnią one jednak inną funkcję. Na podstawie wielkości czaszki oszacowano wymiary, jakie mógł osiągać Livyatan. Wynoszą one pomiędzy trzynaście i pół a siedemnaście i pół metra długości. Jego waga natomiast osiągała około pięćdziesiąt ton. Są to podobne wyniki jak u współczesnych kaszalotów, jednak istnieje pomiędzy nimi znacząca różnica. Największym przedstawicielem współczesnych gatunków jest kaszalot spermacetowy i pomimo, że jest największym obecnie żyjącym na Ziemi zwierzęciem mięsożernym, Poluje w zupełnie inny sposób niż Livyatan. Posiada on zęby tylko w dolnej szczęce, a swoje ofiary połyka w całości. Dlatego też nie poluje na ryby dłuższe niż trzy metry, a jego ulubionym przysmakiem są kałamarnice olbrzymie, za którymi potrafi nurkować na ponad kilometr głębokości. Livyatan natomiast posiadał duże zęby i w dolnej, i w górnej szczęce, co umożliwiało obranie zupełnie innych taktyk łowieckich. Budowa szczęki pozwalała mu gryźć, zadawać głębokie rany oraz kruszyć kości swoich ofiar. Szacuje się, że mógł polować na zdobycz mającą nawet dziesięć metrów długości. Jego łupem najczęściej stawały się duże ryby, delfiny, foki czy walenie fiszbinowe. Przypuszcza się, że polował tak jak rekiny, atakując od dołu, wygryzając ofierze kawałek mięsa i czekając, aż ta się wykrwawi i osłabnie. Spotkałem się także z teorią, że przytrzymywał swoje ofiary pod wodą, tak aby te się udusiły. Nie jestem jednak jej zwolennikiem, ponieważ Livyatan sam potrzebował co jakiś czas się wynurzyć w celu zaczerpnięcia powietrza. Istniało ryzyko, że w przypadku przeliczenia swoich sił mógłby takiego ataku nie przeżyć. W filmie tym oczywiście nie mogło zabraknąć porównania do rekina megalodona. W końcu drapieżniki te żyły w tym samym czasie, pływały w tych samych wodach, polowały na te same ofiary i osiągały podobne rozmiary. Przypomnę, że megalodon dorastał do osiemnastu metrów długości. Zaraz zapytacie, czy mogły one ze sobą walczyć. Nie mamy na to żadnych dowodów, ale można się domyślać, że w niektórych przypadkach tak. Na przykład w sytuacji rywalizacji o tę samą zdobycz. Zapewne czasami zwycięsko wychodził z takiego pojedynku Livyatan, a czasami megalodon. Obiecuję, że jeszcze kiedyś rozwinę ten temat. Dlaczego ten wielki drapieżny waleń wyginął? Jak zwykle w takich sytuacjach nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na pytanie. Najprawdopodobniej przyczyną były zmiany środowiskowe. Na przykład zmiana kierunku prądów morskich mogła wpłynąć na populację zwierząt, którymi Livyatan się żywił. Być może odkrycie kolejnych szkieletów tego tajemniczego walenia odpowie nam na to i inne pytania. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na jutro. Tym razem cofniemy się w czasie jeszcze dalej do Jury i przyjrzymy się innemu potworowi z głębin. Do zobaczenia.